Borys Makary jest niewątpliwie jednym z najbardziej interesujących, a także już docenionych artystów fotomedialnych młodego pokolenia. Jest po Poznańskiej Uczelni Artystycznej, Uniwersytecie Artystycznym, jak również w tym roku obronił doktorat w Łódzkiej Szkole Filmowej, którego promotorem był profesor Grzegorz Przyborek, doskonale znany widzom Galerii Fotogen. Mówiąc o uznaniu, mam na myśli oczywiście bardzo duży dorobek wystawienniczy, na który się składa kilkadziesiąt wystaw indywidualnych i zbiorowych w Polsce i za granicą, w tym również na bardzo prestiżowych festiwalach międzynarodowych fotografii w Barcelonie czy w Los Angeles, jak również jest laureatem wielu nagród na konkursach, festiwalach fotograficznych, między fotografii Prix de la Photographie w Paryżu. Wystawa Borysa Makarego ma bardzo multimedialny charakter, to znaczy składają się na nią oprócz fotografii również obiekty, instalacje oraz realizacje wideo. Myślę, że głównym zaczynem dla jego rozważań formalnych i dla stojących u podstaw dla idei tego projektu jest pewna wariacja, poszukiwanie arche, a więc znanego już od presokratyjczyków, czyli jońskich filozofów przyrody, terminu oznaczającego pewną prazasadę, budulec wszechświata, podstawową jego część. W przypadku poszukiwań Makarego jest to węgiel.
Węgiel jest głównym budulcem życia we wszechświecie. Tam, gdzie jest węgiel, wiadomo, gdzie jest woda, mamy życie. Węgiel jest głównym składnikiem też jakby człowieka i jest też czwartym pierwiastkiem we wszechświecie. Jest jednym ze składników człowieka, który ja mogłem przebadać, tak naprawdę zobrazować, ponieważ jakby jest stały. Ponieważ pracowałem na mikroskopie elektronowym, nie można dać do mikroskopu elektronowego cieczy, więc jakby ten składnik, którego mam najwięcej, a mogłem go użyć, tym właśnie był węgiel, on był w mikroskopie elektronowym, jakby operujemy w próżni, więc to był jakby jedyny materiał, którego mamy najwięcej, a był też takim głównym składnikiem wszechświata. Praca tak naprawdę, to się ludzie sobie nie zdają sprawy, ale jest to dość żmudna i trudna praca, bo cały ten projekt trwał pół roku, zrobienie samych tych zdjęć. Tu na wystawie jest tak naprawdę 8 zdjęć i 2 wideo zrobione z tych zdjęć. Natomiast proces jest żmudny, bo uzyskanie skanu jednej próbki zdolnej z której mógłbym zrobić druk wielkoformatowy, takie jak są tutaj, czyli mikroskop miał największą rozdzielczość 8000 pikseli na 8000 pikseli, to było 40 minut skanu.
Trzeba było tę próbkę przygotować, ustawić całe to urządzenie, czyli tak naprawdę na pół dnia pracy mogłem zrobić 3 zdjęcia. Tak by ta praca była obarczona pewną losowością, ponieważ ten mikroskop elektronowy zachowuje się tak samo jak aparat, jak klisza i takie długie naświetlanie też powoduje to, że jeżeli coś się poruszy w trakcie tej pracy, jakby nastąpią pewne czynniki, tak naprawdę, które naruszą tą próbkę, którą fotografujemy, to obraz, który otrzymujemy, jest zupełnie inny niż ten, który widzieliśmy na początku. Czyli było bardzo duża ilość obrazów, które w ogóle nie nadawały się do użycia, bo to, co widziałem na ekranie, nie zgadzało się z tym, co otrzymywałem, bo też trzeba pamiętać o tym, że mikroskop elektronowy polega na tym, że te elektrony uderzają o próbkę i one wypalają tą próbkę, niszczą. Czyli przy tak długim naświetlaniu okazało się, że na przykład, nie wiem, miałem jakieś wypalone miejsca w obrazie, też te próbki niektóre tańczyły, bo jeżeli coś jest delikatnego, na przykład siarka, no to ona się pod wpływem uderzeń tych elektronów też ruszała i te obrazy no, zupełnie nie miały się nijak do tego, co chciałem uzyskać, więc ta praca była rzeczywiście no, ciężka w pewnym momencie, żeby zebrać ten materiał, który się oczekuje, żeby on był spójny. No, trwało to pół roku mniej więcej. Na wystawie jest taka instalacja węgiel, na który uderza laser czerwony. I to jest właśnie obrazowanie tego procesu twórczego, tak? Tego uderzania laseru, tych elektronów w próbkę. I ta próbka ulega zniszczeniu w czasie pracy, co jest bliskie jakby mojej takiej filozofii, idei postrzegania fotografii, że proces fotografowania jest uśmiercaniem, bo tak naprawdę jakby w procesie twórczym ja uśmiercałem, niszczyłem to, co uwieczniam. I tak samo te algi, które tutaj są, które usychają na wystawie, to też jest taki proces jakby, prawda, zwizualizowania w trakcie wystawy tego procesu twórczego, który powoduje prowadzi do uśmiercenia czegoś. Wszystko tutaj ma znaczenie. To, że one zwisają i się zawijają w ten rulon, to jest ta nieskończoność tej próbki, bo te prace miały być założenia jak największe, bo jakby oddajemy wszechświat, który jest nieskończony, który ciągle się rozrasta i te zdjęcia po pierwsze nie mają ram, bo też nie chciałem ich ograniczać. Po drugie te rolki, te wszystkie elementy, które się zawijają, czy jakby one dają nam takie złudzenie, że to tam gdzieś dalej cały czas się toczy, prawda? Gdzieś ten obraz gdzieś tam dalej idzie. Ta pustka, ona nawiązuje do tego głównego elementu wystawy, czyli tej małej kostki właśnie z węgla, sześcianu o boku centymetr 35 milimetrów, tutaj wyliczonego zgodnie ze wzorem, tak. I idea polega na tym, że jeżeli byśmy tą pustkę, tą przestrzeń między atomami zlikwidowali w ciele człowieka, to całą ludzkość można by zamknąć w tej kostce malutkiej węgla. I ta kostka... No właśnie to jest to pytanie tej wystawy, prawda, pokazuje to skalę nas do wszechświata, tak? To właśnie to jest ta konfrontacja naszego postrzegania jako ludzkości, jako ludzi w skali tego nieznanego, wielkiego absolutu, w którym funkcjonujemy. To są te pytania, które sobie filozofowie od wieku zadają, czyli Kim jesteśmy, dokąd zmierzamy i właściwie czy ten świat, w którym funkcjonujemy, jest rzeczywiście takim, jak my go postrzegamy. No, nie dam odpowiedzi na tej wystawie, ale ta wystawa ma trochę zatrzeć granice między nami a tym absolutem, wszechświatem, w którym funkcjonujemy, pokazać tą tożsamość, ale też skalę i pewną ulotność.